No. Wszystko jest nagrane. Widzicie? Biją mnie. Jeszcze mi grozi, że mi jeść nie da, nie? Tak to jest właśnie. Dobra, nic. Witam w drugim odcinku z The Foresta. Także co, kontynuujemy budowanie naszej pierwszej bazy. Jesteśmy dokładnie w tym miejscu i będziemy kontynuować. Teraz pytanie, czy ja chcę się tutaj na pewno budować? Chcę. Mamy tutaj łanie. Dobra. Chyba bez żadnego... Rozpalę sobie ognisko, to jest bardzo dobry pomysł. Czy ja mam jeszcze ognisko gdzieś? Nie. Muszę coś zjeść, bo jestem wciul głodny. Dobra. Wybieramy sobie kijoki. Więcej kijoków. Kamienie też się przydadzą. Dobra, najpierw sobie zjemy coś przed robotą. Wiecie, śniadanko trzeba pierdolić. <clears throat> I wtedy lecimy z budowaniem dalej naszej super, super pięknej pierwszej bazy. Nie chcę mieć nogi. Myślę, że starczy mi... Na pewno chciałbym się udać po skorupę żółwia w tym odcinku, bo nie mam za bardzo co zbierać wody. Ogólnie mam problemy z piciem. Najpierw sobie zjemy, <clears throat> potem sobie zapijemy to, ale już w międzyczasie, jak już sobie rybka się smaży, to zaczniemy sobie łupać drewno. Będę musiał sobie tą lepszą siekierę znaleźć, bo ta to troszkę długo schodzi nią rąbanie tego drzewa. Dobra, jedno leci. Idziemy zobaczyć, czy nasza rybka się już ugotowała, żeby jej nie spalić. Dobra, rybka mamy. Jesteśmy najedzeni. Teraz jeszcze tylko łyknąć sobie fanty i lecimy z tematem. Robimy wycinkę. O, paprotka się. Dobra, leci kolejne. Dobra, ja nie będę przynudzał. Po prostu wyrąbię sobie wystarczającą ilość drzewa i widzimy się za chwilę. Ok, jestem z powrotem. Udało mi się narąbać trochę drzewa. Oczywiście nie obyło się bez szkód. Strąciłem sobie drzewo na mój nowo postawiony płot. Ale już to naprawiłem, więc <laughs> dużej straty nie ma. Nie wiem czemu, ale ta moja postać strasznie się męczy. Ja strasznie irytuje mnie to. A mam jeszcze tyle roboty. Tutaj jest ten. Jedna strona praktycznie jest skończona. Ja myślę, że zrobimy sobie sanie.
Sankami byłoby na pewno o wiele szybciej by doszło. Jeszcze o dziwo żaden kanibal mnie nie odwiedził, ale to jest kwestia czasu, jak one się zlecą, to już będą tu przychodzić. Czy ja przed chwilą powiedziałem, że żaden kanibal mnie nie odwiedził jeszcze? No to patrzcie. Wywołałem wilka z lasu. Gdzieś jeszcze jest, nie? Jeden? Dobra, dobij, dobij, dobij. Dobrze. I od razu idziesz do ogniska. Biorę cię do swojej bazy. Napalimy w piecu. No i... O, kolega przyszedł. Będzie więcej kości. Jep, masz siekierę w łeb. Ty, co to, ptak? No faktycznie ptak. O, burza. Zajebiście. <laughs> Dawaj go. Mam nadzieję, że mi ognisko nie zgaśnie. Połóż się koło koleżanki. Palisz się, czy nie? Teraz się palisz, dobra. Na czym ja to skończyłem? Chyba sanki robiłem, tak? Tak, robiliśmy sanki. Dobra, mamy. Lecimy pozbierać to drzewo, które strącałem w tą stronę. Troszkę tego jest. Na szczęście jestem blisko wody, więc nie mam problemu z piciem. Czyli ta skorupa żółwia nie jest aż tak bardzo potrzebna, jak mi się wydawało na początku. Kurde, ile tu tych belek poleciało. Troszkę tego lasu wykarczowałem, nie powiem. O! Nie jestem pewien, ale chyba tą łanię zabiło drzewo, które na nią spadło, bo ja nie zabijałem żadnej sarny. Dobra, mamy. Mamy 12 belek. I powinniśmy, czyli zrobimy dwa płotki, bo po 5 wchodzi w jeden. Tak? Ej, to czyli 13 belek wchodzi, tak? Na sanki? Nie wiedziałem. Pamiętam, kiedyś wchodziło strasznie mało, potem to poprawili do chyba 11, z tego co pamiętam. A teraz aż 13? To fajnie. Mega pozytywna zmiana. Ale tu jest gęsto. Ej, czy to są wszystkie kłody, które zebrałem? Niemożliwe. Wierzyć mi się nie chce. No tak jak mówiłem, mam tu blisko wodę. Tam są te namioty, które widzieliście w poprzednim odcinku. No nic, musimy dalej rąbać drzewo. Ile szyb? 75 kłód mi potrzebne jest na ten płot? Masakra, aż tak dużo? Czy to jest mały obszar? A już nie mam... Muszę poczekać, aż mi się stamina zregeneruje.
Tutaj co jest? Ej, tu jest to wejście do jaskini podwodne, nie? O. Dobrze wiedzieć. Tu gdzieś wtedy jest chyba blisko kanion z tego co kojarzę. O, tam sobie łania pobiegła. Musimy zrobić łuk, żeby na te jelenie polować. Kurde, co jest? Może się przestraszył. <laughs> Wiatru się przestraszyłem. Czekajcie, mamy... Ej, kości moje, moje kości! Nie gadaj, że się ten... Że się... No... Kurde, szkoda. Ale ten się nie spalił, gagatek, co ci jest? Czemu się nie... O Jezus, sam się spaliłem. O, Micha. A, jestem z powrotem. O, jest, trafiłem sarnę. Patrzcie to. <laughs> Jestem mistrzem. Dawaj, dawaj skórę i mięso. O, tutaj widzę grzybki po lewej, to sobie przekąszę na pewno. Dobra. Idziemy to odwiesić na suszareczkę naszą. Tutaj jak? O. A ognisko mi się rozpadło. Lol. Już więcej nie wejdzie? Tą nogę zabiorę stąd, o. I serio, to strasznie dużo tego. Strasznie dużo drewna potrzeba. Gdzie mamy sanki? Sanki stoją tu. Czyli potrzebuję 74, czyli o Jezu, takie 7 takich sanek. Tutaj nie skończyłem. Muszę uważać, żeby znów na płot nie poleciało drzewo. Bo strasznie mi się zdenerwował, jak musiał to od nowa budować. Prawie mnie drzewo zabiło. Prawie na głowę mi spadło. No łupaj to szybciej. Czekajcie, może tą siekierkę. Mamy zęby? Tu są zęby. Mamy... Dobra, ulepszyliśmy sobie siekierkę. Jeszcze coś się da? Ej, da się jeszcze. Dobrze. Ej. Poka? Nie czuję różnicy za bardzo. A już się noc robi, kurde. Jeszcze nie mam nic, nic, nic zrobione. Masakra, jak w tej grze czas szybko płynie.
Nie no, tą bazę musimy wybudować. Dokończyć znaczy się te ogrodzenie. Żeby mnie te kanibale nie nachodziły. Już widzieliście sami, już para sobie przyszła do mnie odwiedzić mnie. Dobra, pozbierajmy sobie teraz te. Ej, gdzie lecisz? Dobra, ciach. Ale co, on się tak męczy szybko? Czy tu jakaś kondycja się wyrabia, czy coś takiego? Nie wiem. Wydaje mi się, że tak, że kondycja to powinna się wyrabiać, nie? Skoro kurde jest taki powolny. Czekaj, może napijemy się wody. No, siorbnij sobie. Ej, wraca stamina. Będzie ble? Ble, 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 ble. <laughs> Dobra. Ciach. Lecimy. Lecimy to odłożyć tutaj. Ej, wjadę tu, wjadę, dobra. Udało się wjechać. No. Nie buguj się tu, dobra. Ciach. Okej. Czyli jeszcze 62. Idziemy zebrać tamto, co tamto. No to drzewo, co tam poleciało. To i widać się stąd. No co, nie mogę się tu zmieścić. <laughs> Ja pierdzielę. Okej, tutaj mamy więcej drzewa. Jedno. Nie wiem, wydaje mi się, że giną mi te kłody. Czyli mamy tutaj 5 kłód, tak? 5, no. Zaraz będzie ciemno. Patrzcie, jak łania się ładnie pasie koło mojej bazy. Tylko zrobię sobie łuk. To skończy się takie beztroskie chadzanie koło mojej bazy. A wasza skóra mi się na pewno przyda. Myślałem, że leci to na płot. No czego ty się tak męczysz? Kurde. Człowieku, nawet dwóch drzew nie ściąłeś, a ty już zmęczony jesteś. O, robi się ciemno. Już mamy zachód słońca. No nic, zbierajmy te... Nie, tylko nie w płot. Mało brakowało. A ten las strasznie wygląda, jak się ściemnia. Musimy się rozpalić ognisko.
Dobra. Bierzemy jeszcze te. Te od razu odłożymy sobie. Jak ciemno, czekajcie, zapalę sobie chociaż tą zapalniczkę. Czy tu jeszcze nic nie leży? Chyba nie. Mhm. Nie, nic już nie leży. To jest ostatnia kłoda. Jedziemy odłożyć. O kurde, nie mamy świateł. <laughs> Czekaj, czy trafię w bramę. Przywaliłem w jakiś kołek. O, wjechałem, dobra, udało się. Idę najpierw rozpalić ognisko. Takie zwykłe na razie rozpalimy, ale tu już się czuję bezpieczniej. Wiecie, jak tu jest tak fajnie obudowane, nie? Dobra, ciach. Mamy światełko. Ok, czyli będzie nam brakować jeszcze 48 belek, tak? I to na ten kawałek 48 belek jest? Dziwne. Dobra, zamkniemy się. O, zamknij to. Jak to się zamyka? Dobra, mogę spać? Najpierw zapiszemy sobie grę. Ok. I idziemy spać. O, słychać było kanibali. Ale okej, na szczęście udało się zasnąć. Idziemy sobie coś upichcimy może. Mamy... Słyszałem ich. Są koło mojej bazy gdzieś tutaj? Nie, nie widać ich. Dobra, to mniejsza z nimi. Jemy i pójdziemy się napić wody. I dokończymy to ogrodzenie. Szybciej, szybciej, szybciej mięsko, no. Piecz się. O, super. Okej. Śniadanie zjedzone. Bierzemy saneczki. I lecimy teraz tutaj karczować. Będziemy spuszczać te... Ej. Ej, umyłem się. Ej, może to też dużo robi, że byłem brudny, że mi ta stamina tak... O, było. Że mi stamina nie wracała, bo byłem cały od krwi. O, ble, ble. Ile tu jeleni jest? Masakra. Ile tu żarcia biega. Wiecie co, nie będę was przynudzał tym. Widzimy się, jak już będę kończył ten płot. Okej, czyli w tym momencie właśnie skończyliśmy ogrodzenie. No, zajęło mi to dosłownie no, z 15 minut może. Zapiszemy teraz grę. I myślę, że udamy się teraz w kierunku plaży. Żeby coś... Starać się coś znaleźć. Może sobie...
A, jeszcze nie mogę, kurde. Nie, nie chcę nogi. Mięsko, mogę coś zjeść? A, nie mogę jeszcze. Idę coś łyknąć, napić się. Jak to się otwiera? Dobra, otworzyło się. A, bo ogólnie nie z tej strony zrobiłem wejście. Ale mniejsza. Idziemy się napić wody i teraz skupimy się na tym, żeby znaleźć tą skorupę żółwia. Żebyśmy mogli sobie zbierać czystą deszczówkę. Myślę, że plaża jest w tamtym kierunku. Tak, dobrze mówię? Tutaj mamy te namioty. Tak, tutaj są te namioty. Nie będę tych grzybów jadł. Na razie. Mamy strzały. W namiotach coś jest? No ja chyba w poprzednim odcinku wszystkie dokładnie sprawdziłem. Nie, ale mniejsza. Idziemy w kierunku plaży. Tylko teraz, żebym się nie zgubił. Kurde, czemu ta moja postać się tak szybko męczy? To jest tak irytujące. Czy tutaj... Tak, mamy plażę, dobra, znaleźliśmy plażę. Super. Ogólnie mamy strasznie blisko do plaży, tak na to patrząc teraz. Co tam jest? Ej, co tam jest? Kontenery, tak? Ej, tu jest to drzewo takie dziwne. Ej, tak, to jest to takie dziwne drzewo. I tam statek jest? Jakaś wyspa. Coś wokół tego drzewa jest? <gasps> O Jezus! O, żebym się przestraszył ich. Dobra, ja chyba nie chcę się z nimi bić, wiecie? Ja tu przyszedłem lutować, a nie się klepać z kanibalami. W tamtym kierunku pójdziemy w następnym odcinku, bo tam jest zima i tam też chciałbym się udać. Ale do tej wyprawy trzeba się lepiej przygotować. A my idziemy w kierunku tego statku, co... Ej, co to jest? Tego nie było kiedyś. Co wy na to, żebyśmy w następnym odcinku zbudowali tratwę i tam popłynęli zobaczyć? Myślę, że będzie git pomysł. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, abym tam popłynął w następnym odcinku. A my w tym się skupimy, tak jak mówiłem, na... Ej, oni idą za mną. Wypierdzielać! Ja nie potrzebuję towarzystwa. Czy ktoś pamięta tą słynną miejscówkę, która się znajduje się właśnie tutaj? Starsi widzowie The Foresta pewnie doskonale kojarzą tą miejscówkę. Tutaj Isao miał swoją pierwszą bazę. To były czasy, to było tak dawno temu. O, właśnie, kurde, mogłem ten garnek do czegoś. Ej, ktoś tu sobie smażył pianki? Dobrze widzę? Ej, faktycznie pianki ktoś sobie smażył. Ej, szkoda, że tego nie mogę zjeść. O, laptop.
No nie, no oni będą szli za mną. Chodźcie, no. Łap. I co, kolega twój uciekł, nie? A nie, stoi się, patrzy na ciebie. No, chcesz skończyć tak jak kolega? Chodź. Chcesz czy nie? No to jak chcesz, no to masz. Skończysz tak samo. No podpal to. No i masz. <laughs> O. Jednostrzałowiec. Nieważne. Okej, udało się troszkę odzyskać tej staminy, więc lecimy do tego jachtu, który znajduje się po drugiej stronie tutaj tego klifu. Czy tutaj gdzieś jeszcze kanibale są? Nie wiem, wydawało mi się chyba. Że mam przesłyszenia. Okej, tu jest to drzewo. I tutaj coś koło tego drzewa jest. Idziemy to sprawdzić. A to chyba będą te ich takie te śmieszne totemy, tak. Już stąd widzę, że to są te totemy. Ale czemu ta moja postać się tak szybko męczy? Dajcie znać w komentarzu, czy jest jakiś na to sposób. Czy tu się da jakoś, nie wiem, kondycję wyrobić. Mówię, dawno nie grałem The Foresta, dużo się pozmieniało. Więc nie za bardzo ogarniam. A jeśli wy wiecie, to dajcie znać. Dobra, mamy tutaj ten jacht. Tędy nie zeskoczę, bo się zabiję. Idziemy sobie Snickersa. Nie, no mnie to tak irytuje. Ja chyba sobie tutaj ustawię znacznik, chociaż nie wiem, czy to jest konieczne. Tędy chyba sobie zejdziemy. Dobra, zeszliśmy sobie. Wodospad. Tu jest wejście, nie wiem, myślałem, że to jest wejście do jaskini. O, walizki. Może uda się w nich znaleźć jakąś fantę, coś do picia. No w ogóle siły ten mój... To moja postać nie ma. Masakra. O, mamy picie, dobra, se. Ej. Ej, zostałem oszukany przez grę. Myślałem, że to jest picie, a to jest chyba alkohol znalazłem, tak? A nie, to były baterie, dobra. Nieważne. O, czekoladka. Czyli nie, batonik to był. Taśma. I to chyba wszystkie walizki, które tutaj były. A i kanibale tam są. 4.
Jezus. Dlaczego się drzecie, debile? No tu też są walizki. Wiecie co? Ja chyba najpierw wejdę na ten statek, bo nie chcę się z nimi pizgać. Ich jest czterech. Dobra, oni uciekają do lasu. Że nie ma co się nimi przejmować za bardzo. Się patrzą na mnie, obserwują mnie. No i dobra, nie, nie, nie. Idziemy najpierw na łódkę. Cheater! Jak ona to zrobiła? Nurkujemy sobie, nie ma rekinów? Nie ma. Nasza droga wolna. I robi się ciemno. No nie gadaj, że oni będą mogli sobie pływać. Będę w szoku, jak oni mogą pływać. Nie no, chyba nie mogą, bo stoją się zastanawiają. Albo woda zimna i się boją po prostu wejść. Nie mam pojęcia. No, koło ratunkowe. Wall się wybił. Co tu mamy? Jacht. Jakieś czasopismo. O kurde. Co tu sobie ktoś robił? Obiad nawet nie wiem, co to jest. Nie widzę tego zdjęcia. Maślanka. Zaginiony. O, nie widzę bardzo, co tam pisze. O, jest. Ten mutant, ten ośmionogi. <laughs> Okej, mamy tutaj te butle tlenowe, pieniążki. Nie wiem, po co mi tu pieniądze się przydadzą. Jedynie do bomby. Ej, tam jest jakieś okrute. Tego nie było kiedyś. Z tego co pamiętam. Dobra, mamy tutaj, zapiszę sobie tu grę od razu. I teraz mam dylemat. Czy oni sobie już poszli stąd? Oni chyba już sobie poszli. Więc... O, mamy tutaj sznurek. Tutaj też. Więc... Kurde... Gdzie mamy słońce? Słońce już tam, czyli zachodzi. No nic. Ja chyba się prześpię w tym łóżku. I to będzie na tyle w tym odcinku. Jeśli się spodobało, to zostaw kciuka w górę. A my widzimy się już w następnym. Także ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.